Siemano, tu z tej strony Daniel. A to drugi odcinek, zagrajmy sobie w Minecrafta. Dobra, jak widzicie, trochę skończyłem mój domek. Jest zarąbisty. Sobie już dałem szkło, trochę sobie pozbierałem z rzeczy. Okej, musimy się przespać, bo będziemy wyruszać. Tak, mamy jedzonko. Musimy zjeść przed nocą ciężką. Znaczy przed strasznym dniem. Dobra, więc śpimy. Dobra. Dobra, już jest dzień i idziemy sobie kopać. Tak, jeszcze sobie nie skończyłem tego, ale za to zrobiłem schody. Dobra. Muszę znaleźć jeszcze żelazo. W tej jaskini już byłem. Sobie ją trochę pokopałem tam, ale tutaj teraz będzie jaskinia. Tutaj będzie taka jakby piecykownia. <laughs> Tak krótko mówiąc. Sobie tak wykopiemy. Okej, i przynajmniej będziemy mieć ten kamień, no. Bruk. Dobra. Kopiemy sobie kamiennym kilofem. <clears throat> Jak w nocy się spotkamy, to będzie super. I fajnie. Mieliśmy wyruszyć w przygodę, wiem, ale nie chcę oddalić się od mojego domku. Wolę kopać sobie. Okej, okej. I może tu będzie też budowany magazynek. Jak będzie mi się oczywiście chciało kopać, więc dużo rzeczy się akurat zmieniło pomiędzy moim graniem, a pomiędzy, wiecie, kurczę, nawet trochę dużo tej ziemi. Okej, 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 okej. Dobra, to już jest dziwne, żeby tak dużo ziemi. Okej. Więc taki duży magazynek wystarczy. Tutaj będzie magazynek. Zrobimy ten magazynek sobie tu. A potem pójdziemy do jaskini jeszcze, może nie wszystko wykopałem. Po żelazo, bo potrzebuję na wiaderko.
Okej. Więc jest dobrze. Tutaj zrobimy tylko mostek z dirtu. Bo dirt jest super. Pod mój dom pójdzie ten, będzie ten. Bo zrobimy sobie windę z tego. Z wody, no. Okej, okej. Jak coś nam nie starczy, będziemy potrzebować bardzo dużo dirtu. Okej, prawie już jesteśmy pod moim domkiem. Okej, okej, okej. O kurczę. Więc to będziemy musieli wykopać niestety. Tutaj, wiecie co? Może coś powstanie, nie wiem co. Może odpływ czy coś. Ale nie wiem, coś chyba powstanie. Coś wymyślę. Bo ostatnio to zaczynam mniej trochę grać w Minecrafta, ale powróciłem do tego. Zacznę nagrywać odcinki z Minecrafta i różne, różne takie. Okej, okej. Okej. I no, nie będę nagrywał z Sprint Parkoura. Okej. Okej, okej. I tu będzie dziura, gdzie będzie spływała woda. Albo wiecie co? Tu. Tu, bo tu jest środek. O tu, o, będzie spływała. Tutaj nie. Okej. No, sorki, że tak za nie mówiłem, ale się bardzo cieszę, że w końcu, no, w końcu się trochę wziąłem w garść i będę w końcu, no, się ruszę do Minecrafta, bo przedtem mi Minecraft nudził tak trochę, ale Mojang, jak ten, pisałam z nim na forum, to napisał, żebym powrócił do Minecrafta, bo się czasem... O, aha, to pies. Mój pies na podwórku. Okej. <laughs> Więc lecimy do tej jaskini i może żelazo będzie. Dobra, na razie nam się... Niech sobie tu rośnie.
Niech poszukamy tego żelaza. A to byliśmy w innej. Jezu, myślałam, że tam widzę nick jakiś. To ten. To będziemy. To byłem w innej jaskini. Oh yeah! I właśnie na to czekałem. Żeby znaleźć żelazo. Nawet trochę dużo żelaza. Uj, myślałam, że tam jest jeszcze żelazo. Może dalej będzie jeszcze. O! Warto było pójść. Tam na dół jeszcze. Tylko się boję, że tu będzie jakiś potwór i mnie zabije. Na przykład jak Enderman. O, shit, fuck. No. Cholera. Cholero jedna. Usłyszałem pewnie. Nie, dobra. Łatwy, normalny, trudny, pokojowy. Ja nie chcę na trudnym. Znaczy na łatwym. Nie lubię, jak jestem w jaskiniach, jak są jakieś potwory. Więc tak normalny kopia, tu kurna coś wychodzi i mnie zabija. Jak będziemy koło domu, to wtedy. Uuu, nawet dużo tego żelaza. Dobra, tyle wystarczy. Durny creeper. Rozwalił mi ten żelazo. Gdzie tu jest wyjście? Aha, tu jest wyjście. Dobra, koksimy tam. To byłem gdzieś tam dalej. W jaskini. Bo tu naprawdę jest sporo jaskiń. Dobra. Kurczę, mamy węgiel? Nie mamy. Więc to będzie problem. Cholera jasna. Idę pościnać drzewa. Wezmę sobie węgiel drzewny, zrobię. Okej. Widzicie, jak szybko?
Okej. I tyle wystarczy. Wiecie co? Kiedyś mi się tak zdarzyło, że poszłem na przykład gdzieś do lasu, a miałam właśnie na takiej górce dom i poszłem w głąb lasu i się zgubiłem. To po prostu było ten. Dobra. Wiecie co? Mam już jeszcze tylko 3 minuty chyba i już muszę kończyć, bo mogę tylko 10 minut nagrywać. Okej, to się już żegnam z wami. O kurczę, sorki. Żegnam się już z wami. Cześć, nara, do zobaczenia, trzymajcie się. Cześć.